Jadę czy nie jadę? No jadę czy nie jadę? Skręt w prawo! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Dawaj, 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 dawaj! O! Moi drodzy! To jest to! To jest otwarcie sezonu rowerowego! A jedzie ze mną Chris!
Proszę Państwa,
Ekipa Johnny the Great właśnie testuje nową ścieżkę na ulicy Świętokrzyskiej. A tu metro, które podobno otwierają w weekend. Ale niech was nie zmyli. Ale nie w ten weekend, to weekend za 2 lata dopiero. Żeby nie było. A tu fajne baloniki są, tam zerknijcie. Pomachaj nam! Woo! Dobrze, teraz musimy się wbić na tą ścieżkę tutaj, o. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Johnny utknął w sadzawce! Tak samo jak na Kalamenach, tak samo i tym razem. Johnny! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pozdrów fanów!
Yo, Johnny the Great rządził nocnymi ulicami.
Hej, pomachajcie dla Johnny'ego! Woo! Opa! Otwarcie sezonu rowerowego rozpoczęte. Stolica wita wiosnę.
Yeah!
<laughs>
A Johnny wyruszył w miasto. Nie?
A jak? Na takim wehikule? Johnny!
Słuchajcie. Witajcie wszyscy, miasto nocą!
<laughs>
Batman rządzi ulicami Świętokrzyskiej.
Włączamy piąty bieg i wchodzimy w nadprzestrzeń! Wyścigi. Panowie, czy są światła dla rowerów? Chyba czerwone. Oh yeah.
Ale już zielone.
Ekipa Johnny the Great nigdy nie staje na czerwonym. Pamiętajcie.
Jest git.
Jest git. Z nami jeszcze jest szwagier dzisiaj gościnnie. Moi drodzy.
Mamy zawsze szwagra.
Nie mamy rękawiczek. Nie mamy rękawiczek. Ręce odmarzają. Ale nieważne, bo już niedługo kalendarzowa wiosna.
Zielony.
A moje siodełko właśnie wypadło. Ale jedziemy.
O stary!
<laughs> Dobra, kończymy ten zajebisty filmik. Do zobaczyska, ludziska.